Przykład drugi. Mamy podany wyraz pierwszy i mamy zależność, jak wygląda iloraz tego ciągu. Trzeba obliczyć znowu sumę nieskończonego ciągu geometrycznego. No to najpierw z tej zależności, to jest przecież równanie kwadratowe, szukam q. Q jest równe minus dwa, no to odpada, bo żeby można skorzystać ze wzoru na sumę szeregu, to muszę y, mieć ten warunek, że wartość bezwzględna z q jest mniejsza od jeden. Q dwa minus jedna piąta. Minus jedna piąta pasuje jak najbardziej. Podstawiam do wzoru, mam sumę wynoszącą pięć trzecich. W podręczniku na stronie dwieście pięćdziesiątej zadanie pierwsze, zadanie drugie to jest właśnie to, co robiliśmy wcześniej. Trzeba sprawdzić po pierwsze, czy szereg jest zbieżny, to znaczy należy wyznaczyć Q, a potem obliczyć sumę tego szeregu geometrycznego. A my zajmiemy się zadaniem piątym. Mamy informację, że suma trzech pierwszych wyrazów nieskończonego ciągu geometrycznego wynosi pięćdziesiąt sześć, a suma wszystkich wyrazów tego nieskończonego ciągu geometrycznego wynosi sześćdziesiąt cztery. Skoro tak, no to mogę zastosować tutaj wzór na sumę szeregu geometrycznego zbieżnego, no bo tu mamy stałą liczbę, czyli na pewno lewą stronę mogę zapisać jako A jeden przez jeden minus Q. O. No i z tego mogę wyznaczyć sobie, że A jeden to jest sześćdziesiąt cztery razy jeden minus Q i wstawię tutaj do pierwszego w miejsce A jeden. Nawet tu w pierwszym mogę A jeden przed nawias wyłączyć. O. No i mamy już tylko jedną niewiadomą. Niewiadomą jest Q. Okazuje się, że Q wynosi jedna druga, to spełnia warunki zadania. Zawsze sprawdzamy, czy to Q jest między minus jeden a jeden, bo to oznacza, że wartość bezwzględna z Q jest mniejsza od jeden. Wracamy do podstawienia, żeby obliczyć A jeden i mamy wyraz pierwszy trzydzieści dwa i iloraz jedna druga. W treści zadania mamy znaleźć sumę czterech początkowych wyrazów. No to trzydzieści dwa plus szesnaście plus osiem plus cztery równa się sześćdziesiąt. Kolejne zadanie z podręcznika, zadanie siódme. Mamy informację w podpunkcie A, że suma wszystkich wyrazów nieskończonego ciągu geometrycznego to dziewięć, a suma wyrazów parzystych to dziewięć czwartych. No to korzystam z tego znanego wzoru że suma wszystkich wyrazów to jest a jeden przez jeden minus q. No i to podstawiam do tego pierwszego równania, przyrównuję do dziewiątki. Natomiast tutaj, żeby zastosować ten wzór, no to zobaczcie, że u nas pierwszy wyraz to jest a dwa, a a dwa to jest a jeden razy q. I to będzie w liczniku a jeden razy q. Co drugi to oznacza, że iloraz to jest iloraz do potęgi drugiej. Czyli tu nie będzie jeden odjąć q, tylko jeden minus q kwadrat. I tak wygląda drugie równanie. Układ równań z niewiadomymi a jeden i q. Z pierwszego sobie wyznaczę a jeden. Wstawiam, tutaj mogę jeszcze mianownik rozbić ze wzoru skróconego mnożenia na jeden minus q, jeden plus q. To nam się dużo rzeczy skróci, bo i dziewiątka, i jeden minus q. Zostaje tylko po stronie lewej q przez jeden dodać q, a tutaj jedna czwarta. I wychodzi nam q równa się jedna trzecia, to jak najbardziej pasuje do dziedziny. Liczę a jeden i mam znaleziony pierwszy wyraz i iloraz. O to nas prosili w zadaniu siódmym w podpunkcie A. No to jeszcze zadanie dziewiąte. To już zadanie trudniejsze. Mamy rozwiązać takie równanie. Widzimy, że po stronie lewej od znaku równa się mamy nieskończony ciąg geometryczny. O pierwszym wyrazie jeden przez jeden minus x i ilorazie też jeden przez jeden minus x. To jest wyraz pierwszy i iloraz. No to żeby można było lewą stronę zwinąć do wzoru na sumę szeregu geometrycznego, no to ten szereg musi być zbieżny, czyli warunek Q musi być pod wartością bezwzględną mniejsze od jeden. No i u nas Q to jest jeden przez jeden minus x. Rozwiązujemy taką nierówność wymierną. Mieliście dział funkcje wymierne, rozwiązywaliśmy już takie nierówności. Akurat tu rozwiązałem w ten sposób, że sobie zapisałem, że to jest wartość bezwzględna z licznika, czyli jeden przez wartość bezwzględną z mianownika. No i spokojnie mogę obustronnie pomnożyć przez wartość bezwzględną z mianownika, bo oczywiście wiemy, że x musi być różne od jedynki, tak? To od razu wynika z początkowego równania, że nie może być w miejsce x stawiona jedynka, nie możemy dzielić przez zero.
No i jak pomnożę przez jeden minus x pod wartością bezwzględną, no to dostaję już prostą nierówność z wartością bezwzględną. Rozbijam na dwie części i dostaję warunek odnośnie x. X muszą być od minus nieskończoności do zera, suma od dwa do nieskończoności. Czasem wyznaczanie e, dziedziny, podanie jakie musi być q zajmuje więcej czasu niż rozwiązanie całego równania, bo my do tej pory tylko podaliśmy warunek na q. Jakie to q, kiedy, dla jakich xów q w module jest mniejsze od jeden. No dobrze, to teraz mogę już lewą stronę zwinąć do wzoru na sumę szeregu geometrycznego. Tutaj sobie rozpisałem lewą stronę, a jeden przez jeden minus q, no i wyszło, że lewa strona to jest po prostu minus jeden przez x. I dopiero teraz w miejsce lewej, na lewą stronę zapisałem minus jeden przez x, prawa strona taka jaka była, x kwadrat plus x plus jeden. I rozwiązuję takie równanie. Mogę pomnożyć razy x, bo tutaj z dziedziny wynika, że x są różne od zera. Mnożę razy x, wszystko na jedną stronę, tu grupowanie wyrazów. Wyszło nam x równa się minus jeden. X równa się minus jeden należy do dziedziny, tutaj jest należy do dziedziny i to jest jedyne rozwiązanie. Poćwiczcie zadania ze strony dwieście pięćdziesiątej, dwieście pięćdziesiątej pierwszej. Myślę, że przez te siedem czy osiem minut najważniejsze informacje Wam podałem na temat szeregu geometrycznego. Dziękuję.